Amelia podaje, jaki jest szczęśliwy numerek.
Szczęśliwy numerek to siedemdziesiąt.
Zapraszamy osobę, która ma los numer siedemdziesiąt. Ta osoba wygrała regał z IKEA. Kto posiada los numer siedemdziesiąt? Zapraszamy tutaj do nas.
Brawa dla osoby, która wygrała piątą nagrodę. Gratulacje.
Za moment kolejne losowanie. Teraz e, osoba, która będzie miała szczęśliwy los, wygrywa stolik turystyczny.
Kolejny szczęśliwy los to czterdzieści pięć.
Zapraszamy osobę, która ma los o numerze czterdzieści pięć. A to pani Ala. Pani Ala może wyjeżdżać na rybki ze stolikiem turystycznym. Kolejny los, który tutaj Amelia za momencik szczęśliwą ręką wyjmie, to będzie e, dla osoby, która wygra tutaj tą hulajnogę. I kto wygrywa hulajnogę? Amelia?
Numer siedemdziesiąt jeden.
Osobę, która posiada los z numerem siedemdziesiąt jeden, zapraszamy.
Proszę Państwa, teraz losujemy nagrodę numer dwa. Skłamałam na początku, ponieważ jest to lot awionetką nie nad Nowym Tomyślem, a nad Wolsztynem i Powodowem, czyli przelecimy nad gminę i powiat wolsztyński. Zapraszamy do losowania.
Ładnie Amelia tam pomiesza, pomiesza, wybierze jeden los.
A numerem jest pięć.
Osobę z losem w numerze pięć zapraszamy tutaj. Gratulujemy. I nagroda główna, hulajnoga elektryczna, Amelia.
A nagrodę główną wygrywa numer trzydzieści osiem.
Numer trzydzieści osiem, zapraszamy. Szymon wygrywa hulajnogę. Szymon oczywiście będzie jeździł bardzo ostrożnie. Gratulujemy.
Proszę Państwa, bardzo dziękujemy za wsparcie tutaj z Państwa strony. Główna nagroda ufundowana przez Zakład Elektryczny Państwa Łuczaków. Z tego miejsca, jak mnie słyszą Państwo Łuczakowie, z tego miejsca bardzo dziękuję. Pozostałym nie dziękuję, bo nie ma, nie mam tej wiedzy tak do końca, ale proszę Państwa, wszystko dla szkoły numer dwa w Nowym Tomyślu, nieważne kto co daje, ważne, że się wspólnie bawimy. Zachęcamy do wspólnej zabawy, zachęcamy jeszcze do korzystania z naszej gastronomii. Jest miło, dziękuję i zapraszam do zabawy i do koncertu, gdzie Amelce